Drodzy siostry i bracia, gromadzimy się na kolejnym nabożeństwie gorzkich żali, aby rozważać tajemnicę pasyjną. Tajemnicę pasyjną w kontekście przymiotów Kościoła. Dziś pragniemy w tajemnicy pasyjnej zatrzymać się nad powszechnością Kościoła. Powszechnością, która bierze swój początek w krzyżu Chrystusa. Kościół jest powszechny, bo jest zakorzeniony w Chrystusie, który umarł i zmartwychwstał dla wszystkich ludzi, bez względu na ich narodowość, język, kulturę. Powszechny, czyli katolicki. Jezus, wisząc na krzyżu, miał przed oczami cały świat, wszystkich ludzi, wszystkich czasów. Jego ofiara nie była ograniczona do jednego narodu, do grupy społecznej. Gdy umierał, powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było to wołanie o miłosierdzie dla całej ludzkości. W tym momencie narodził się Kościół powszechny, Kościół, który ma głosić całość prawdy Chrystusowej, rozdzielać pełnię środków zbawienia, docierać do wszystkich ludzi. Jak czytamy w Ewangelii, idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Kościół powszechny nie oznacza jednolitości. Każdy człowiek, każdy naród, każda kultura wnosi swój unikalny wkład w bogactwo Kościoła. Święty Paweł pisze: nie ma Żyda ani Greka, nie ma już niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, wszyscy bowiem jedno jesteście w Chrystusie. Krzyż łączy wszystkich ludzi, przezwycięża podziały. Na samym początku krzyżowej męki Jezusa Chrystusa dokonuje się jednak wydarzenie, które jest odwróceniem powszechności Kościoła, zaprzeczeniem tego przymiotu, zaprzeczeniem katolickości. To wydarzenie zdrady, która ma związek z każdym grzechem, jaki człowiek się dopuszcza. Bo każdy grzech to nie jest tylko przekroczenie prawa, złamanie suchych przykazań, ale każdy grzech to zdrada.
Zaprzeczenie przymiotu powszechności Kościoła, ponieważ w każdym grzechu leży pycha, która jest wykluczeniem powszechności. Pycha, która jest skierowaniem tylko na siebie i na swój cel, na to, co jest tylko ja, dla mnie i to się liczy. Tej zdrady dokonał ten, który był wybrany do powszechności Kościoła. To Judasz. On, który był wybrany, by być w gronie innych osób, by być w grupie, by iść za Jezusem, planuje sprzedać swojego mistrza, aby kupić swój plan na Jezusa. Jakie myśli trawią takiego człowieka? Bo to ja, bo to mój pomysł, bo to mi się należy, bo to inni są przeciw mnie, bo to nikt mnie nie rozumie, bo ja jestem w środku, ja jestem w centrum. Nic powszechnego, tylko dla mnie się liczy. Judasz, który kupuje swój plan i otrzymuje dla siebie sakiewkę ze srebrnikami. Co ja muszę dostać, bym poczuł się znów zadowolony, bym znów mógł czuć się przez chwilę gotowy, by dzielić się z innymi, by uczestniczyć w powszechności. Jak małe dziecko, które kupuje się w klasie oceną, pochwałą, by znów wróciło do grona uczestników grupy. Co muszę dostać za to, by na jakiś czas uciszyć swój egoizm, zaprzeczenie powszechności? Co mnie zadowala tylko dla mnie? Jak myśli, które trawią Judasza. Jezus z krzyża daje wezwanie do powszechności Kościoła. Judasz nie znosił tego. Ale już po chwili prowadzi do Jezusa, do ogrodu Getsemani, kohortę żołnierzy, którzy mają pojmać Jezusa Chrystusa. Judasz teraz chce stać na czele grupy, nie chciał być w grupie apostołów. Może wśród nich zajmował miejsce w środku, może bliżej Jezusa, czasem dalej, ale był w gronie. A teraz on chce być z przodu, a reszta za nimi. I jest z przodu.
Idzie ciemną nocą do ogrodu Getsemani. Jest z przodu nie Kościoła, ale żołnierzy, którzy będą starali się pojmać Jezusa Chrystusa. Ci, którzy będą wyciągać miecz na Jezusa, a Judasz z przodu nich. I dla nas zaprzeczeniem powszechności Kościoła, zebranie grupy tych, którzy będą mi podporządkowani, którzy będą podzielali moje ja, nie będą się sprzeciwiali mojemu egoizmowi, mojemu pomysłowi, mojemu wymyślonemu obrazowi dla wiary i dla rozumienia Kościoła. Ja wymyśliłem sposób na Kościół. Mój Kościół, mój Bóg, moi ludzie idą, aby pojmać Jezusa, a ja z przodu nich. Powszechny, czyli katolicki, to nie taki, jaki sobie wymyślam. Powszechny to dla wszystkich, gdzie nie ja prowadzę castingu, kto się bardziej nadaje, kto tylko jest po mojej myśli. Po myśli Boga ma być wierzący. Po myśli Kościoła katolickiego, czyli powszechnego, jest wierzący, a nie po myśli egoistycznego planu kupionego za 30 srebrników. I trzeci element Judasza, zaprzeczenia katolickości, powszechności Kościoła. To to, jakim gestem wskazuje na Jezusa. Pocałunek. Kiedy są pary związane uczuciem, gdy jedno z nich jest w grupie innych osób. Czasami pary przychodzą, aby zaznaczyć, że ta osoba jest ze mną w związku. Potrafią pojawić się na zabawie, w gronie zawodowej, w gronie innych znajomych i wtedy całują się w policzek, przytulają, okazują uczucie, aby zaznaczyć z zazdrości, że ta osoba jest ze mną w związku, że to moja kobieta, że to mój mężczyzna. Czasami też i rodzice, którzy, aby potwierdzić dziecku, że w gronie wszystkich dzieci to ich ukochane jest ich najważniejsze, całują publicznie swoje dziecko. Dają tym gestem wyraz. To jest moje dziecko, mój ukochany, moja ukochana.
Judasz całuje w policzek Jezusa, nie aby wyznać Mu miłość, ale by pokazać gestem zaborczości: On jest mój i On ma działać według mojego pomysłu. To ja ustawiłem swój plan, mój plan i pocałunkiem pokazuję to w gronie innych apostołów, żołnierzy, tych, których przyprowadziłem. Tylko moje się liczy. To zaprzeczenie powszechności. Każdy grzech, każdy wyraz naszej pychy, każde skłonienie się tylko do swojego pomysłu, bez odczytania tego, co mówi Kościół katolicki, czyli powszechny, bez otwarcia się na to, że Jezus oddał życie na krzyżu za wszystkie narody, wszystkich ludzi, wszystkich czasów w powszechności Kościoła. Każde skierowanie się tylko na swoje ja jest albo gonitwą myśli, które skierowały Judasza, by zdradzić Jezusa za 30 srebrników, albo wyjściem z tłumu, aby poprowadzić kohortę do Getsemani, albo pocałunkiem, który zamiast gestu miłości wskazuje gest podporządkowania, że tylko według moich zasad ma być prowadzona wiara. Powszechność Kościoła to nie jest tylko fakt, ale zobowiązanie, bo wszyscy jesteśmy wezwani do głoszenia Ewangelii wszystkim ludziom, w rodzinach, w pracy, wśród sąsiadów i przyjaciół. To świadectwo wiary, otwarcia na powszechną misję Kościoła wyzwala nas od judaszowego, pysznego ja. Podziały między chrześcijaninami, którzy ranią ciało Jezusa Chrystusa, rozłamy i brak jedności, stawiania tylko na swój plan i swój pomysł. To zaprzeczenie słów, które przecież Jezus w modlitwie arcykapłańskiej w swoim testamencie wypowiedział, a te słowa brzmią, aby wszyscy stanowili jedno. Krzyż Chrystusa uczy nas, że powszechność Kościoła to nasza osobista odpowiedzialność. Każdy z nas może przyczynić się do budowania jedności, do szerzenia Ewangelii w prawdzie katolickości, powszechności Kościoła. Niech okres pasyjny będzie dla nas czasem głębokiego zastanowienia się nad naszą rolą w powszechności Kościoła. Amen.